Witajcie w mojej pustelni. Dzisiaj nadaję centralnie z mojej pracowni komputerowej. Czytam Wam kolejny rozdział Odwiecznej Walki. Zaczynam. Całkowite zaćmienie. Ten świat zakrył się ponurą zasłoną czasu. Nagle wszystkie zmory pojawiły się na cmentarzu. Czarny kruk wtedy leciał tam w nieznane. Była ciemna noc. Nic nie było już takie same. Walka. Ten czas odszedł już dawno. Szary świt zabił totalną rzeczywistość. Wszystko uleciało w inną, tylko dobrą myśl mogła to zmienić. Dobro i zło, czyli odwieczna walka, wszystko zmienia. Równowaga i tak potem jest po wszystkim. Te dwa, a może i cały świat. Składanka. Niestety tak musi być i ktoś musi wygrać. Wszystko powoli się wyjaśni. Zaczynajmy snuć tę niesamowitą opowieść. Czas nie odgrywa tu żadnej roli. Powracając, te kreatury zaatakowały niewinnych grabarzy. Mieli tylko łopaty i grabie. Nie mogli się przed nimi skutecznie obronić. Zostali szybko unicestwieni. Zmory zabiły ich skutecznie. Potem stoczyły walkę z trollami. Niestety i one nie dały im rady. Nikt nie wiedział, jak się pozbyć tych okropnych stworzeń. I to był jeden z rozdziałów mojej odwiecznej walki. Dzisiaj tylko tyle dla Was mam. Mam jeden no, słuchowisko też nagram dzisiaj. Za chwilę będzie odliczanko. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę i dajcie komentarz. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec papaczki, koniec, koniec, cześć, pa.